Być może W W E, a szczególnie main roster, nie potrafi prowadzić storyline'ów, jednak jest jedna rzecz, która zawsze, ale to zawsze im wychodzi i są to gauntlet mecze. Witam z tej strony Lesiu z AttitudePolska, oto kolejny odcinek W W E Shortcut. Dzisiaj sobie porozmawiamy o Monday Night Raw z dnia piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ostatnia czerwona tygodniówka przed galą Pay-Per-View Elimination Chamber. No ja nie mogę się doczekać. Według mnie jest to drugi najlepszy gimmick match w całym W W E, oczywiście zaraz po Royal Rumble. Przed rozpoczęciem odcinka oczywiście zachęcam do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. No a teraz dowiedzmy się, co wydarzyło się na gali. A rozpoczęliśmy od pojawienia się samego mister Money in the Bank, czyli The Miza, który prowadził swój talk show, a jego gościem okazał się być mistrz W W E Drew McIntyre. Nie było na tym show Johna Morrisona, ponieważ jak to powiedział sam The Miz, nagrywa diss tracki na Bad Bunny'ego. Na pewno nie chodzi tutaj o koronawirusa. E, wracając, no to Miz potem zaczął o tym, że droga do WrestleMania McIntyre'a może skończyć się bardzo szybko, ponieważ jak wiadomo, już w tą niedzielę będzie musiał bronić swojego mistrzostwa W W E w Six Man Elimination Chamber meczu. Potem zaczął gadać o tym, że Sheamus na nim sturnował, że był to jego najlepszy przyjaciel i że tak naprawdę on tylko udawał, że jest tym przyjacielem. Oczywiście Drew McIntyre nie był z tego powodu zbytnio zadowolony i po prostu powiedział, żeby Miz za przeproszeniem się zamknął. Miz nadal jednak kontynuował swój wywód, co bardzo zdenerwowało Szkota, który następnie dał mu pocałunek z Glasgow. W sumie jak teraz to sobie przetłumaczyłem, to nie brzmi to najlepiej, może lepiej zostać przy angielskiej nazwie Glasgow Kiss. No i zostawił leżącego Miza na macie, który następnie wziął mikrofon i co ciekawe, rezygnuje z udziału w Elimination Chamber meczu. Jak dla mnie jest to naprawdę bardzo, bardzo dobry wybór, bo od pierwszego momentu, kiedy tylko Adam Pearce powiedział, że The Miz znajdzie się w Elimination Chamber meczu, to i tak stwierdziłem, w sumie po co on ma tam być, skoro ma on walizkę Money in the Bank i czy nie lepiej dla niego byłoby, gdyby po prostu wykorzystał tą walizkę zaraz po Elimination Chamber meczu, kiedy zwycięzca będzie najbardziej wycieńczony. No i to właśnie powiedział Miz, że chce skorzystać z okazji, że na Elimination Chamber chce wykorzystać walizkę Money in the Bank. I według mnie personalnie jest to ostatnia szansa, żeby jeszcze przed WrestleManią Miz zdołał skashinować walizkę Money in the Bank, no bo mamy jeszcze pay-per-view Fastlane i do tego czasu Miz na spokojnie może stracić swój tytuł, ponieważ naprawdę ja bardzo lubię Mike'a, no ale nie chciałbym, żeby wchodził z walizką, co ja gadam, z tytułem W W E na WrestleManię. No a też pamiętajmy, że od razu po WrestleManii mamy Money in the Bank, co to oznacza, że będzie musiał on zwrócić swoją walizkę, jeśli nie zdoła on tego skashinować. W sumie nigdy taka sytuacja nie miała miejsca i myślę, że nawet ciekawe by było, gdyby takie coś w końcu się wydarzyło, jednak wątpię, że z takim czymś pójdą. Myślę, że na Elimination Chamber będzie cash-in, jeśli Miz wygra, to fajnie, na Fastlane najprawdopodobniej straci ten tytuł, jeśli przegra, w sumie nic wielkiego się nie stanie. Następnie ujrzeliśmy pierwszy pojedynek na tej gali, czyli Lucha House Party wraz z Riddlem kontra The Hurt Business. W sumie nie będę się tutaj skupiać na tej walce, tylko przeszkadzała mi jedna rzecz, ponieważ nie było Keitha Lee. Potem się dowiedziałem, że podobno ma on jakąś kontuzję I naprawdę mam wielką nadzieję, że Keith do niedzieli zdoła się wykurować, ponieważ naprawdę nie mam zamiaru po raz tysięczny oglądać walki Matt Riddle kontra Bobby Lashley, tym razem jednak na pay-per-view, ponieważ wiem, że Riddle po prostu tego tytułu United States mu nie odbierze, a myślę, że gdyby Lee pojawił się w komorze eliminacji, w sensie na pay-per-view o nazwie Elimination Chamber, no to na pewno byłby chyba głównym faworytem do wygrania tego tytułu. No ogólnie był to Six-Man Tag Team Match, po stronie Hurt Business walczyli M V P, Cedric Alexander oraz Shelton Benjamin. Walki nie oglądało się jakoś najgorzej, taki typowy Six-Man Tag Team Match jak na tygodniówkę, takich widzieliśmy już tysiące i pewnie jeszcze tysiące ujrzymy w ciągu następnych lat. Ogólnie Matt Riddle wygrywa po Floating Brow, przypinając M V P'ego, no i w taki sposób wygrywa. Po walce atakuje go oczywiście nikt inny jak mistrz United States Bobby Lashley, wykonując Hurt Lock. No i w sumie co ja mogę powiedzieć więcej, mam tylko nadzieję, że po Elimination Chamber ten storyline zostanie w końcu zakończony. Dalej segment na zapleczu, gdzie The Miz rozmawiał z generalnym menadżerem Adamem Pearce'em, no i ogólnie dogadywali się o to, że The Miz nie chce już uczestniczyć w Elimination Chamber meczu i powiedział, że dobrym wyborem byłoby, gdyby to John Morrison zajął jego miejsce w tym pojedynku. No oczywiście Adam powiedział, że nad tym się zastanowi, a następnie kolejny segment, gdzie na początku sobie Mandy Rose gadała z Bad Bunnym, coś tam gadała, że no fajny debiut masz, fajne koszulki masz, o ale ty jesteś super. No i następnie do Bunny'ego podszedł Damian Priest, jednak zanim zdołali powiedzieć cokolwiek ważnego, no to nagle tak jakby z tyłu było słychać, że R-Truth walczy z Akirą Tozawą o dwadzieścia cztery siedem Championship. Potem to wykorzystał Damian Priest, chyba zaatakował Tozawę, który aktualnie był wtedy mistrzem. No i to wykorzystał Bad Bunny i stał się mistrzem dwadzieścia cztery siedem, więc jej, mamy nowego mistrza dwadzieścia cztery siedem, wszyscy się cieszmy, wow, Bad Bunny jest mistrzem. No raczej na początku roku mało kto się tego spodziewał, a następnie kolejny segment, gdzie sobie Kofi Kingston podszedł do Adama Pearce'a i było to takie mądre, ogólnie cały internet wybuchł w zeszłym tygodniu, no i w sumie też na to zwróciłem uwagę, że patrzcie, mamy Elimination Chamber match z byłymi mistrzami W W E, dlaczego w tym Elimination Chamber meczu nie ma Kofiego Kingstona, który w miarę niedawno był tym mistrzem W W E w porównaniu do takiego Jeffa Hardy'ego czy Sheamusa, no i powiedział, że no to on powinien znaleźć się za The Miza w tym Elimination Chamber meczu, a potem podszedł The Miz i powiedział, nie, to John Morrison będzie w tym Elimination Chamber meczu, a potem Adam Pearce powiedział, że dobra, zrobimy pojedynek The Miz kontra Kofi Kingston, kto wygra, ten będzie, nie, nie, no nie będzie, no jeśli The Miz wygra, no to awansuje do Elimination Chamber meczu John Morrison, a jeśli Kofi, no to Kofi. Kolejnym pojedynkiem na gali była Asuka wraz z Charlotte Flair kontra Lacey Evans i Peyton Royce. W ogóle Peyton Royce wróciła, nie było jej chyba miesiąc na tygodniówce. Wracając, no to w sumie o samej walce nie ma za bardzo co powiedzieć, ponieważ po stronie heeli cały czas walczyła Peyton Royce, jednak najważniejsza rzecz wydarzyła się po samym pojedynku, ponieważ kiedy właśnie Peyton Royce już nie miała wyjścia, była tak bardzo obita, że musiała się zmienić z Lacey Evans, to nagle weszła na rampę i powiedziała, że jest ona w ciąży. I tutaj ciekawostka, ponieważ no pewnie każdy z nas po obejrzeniu tygodniówki myślał, że jest to storyline, ponieważ raczej ciężko by nam było uwierzyć, że Lacey się tentegesiła z Rickiem Flairem. Jednak jest to prawda, w sensie nie, że się tentegesiła, tylko że jest ona w ciąży. Oczywiście Ric Flair nie jest ojcem, tylko mąż Lacey, Ale no właśnie, co to oznacza? Ponieważ nie dostaliśmy jednoznacznej informacji, co się aktualnie dzieje z pojedynkiem Asuka kontra Lacey Evans na Elimination Chamber, ponieważ no wątpię, że Lacey, będąc w ciąży, będzie walczyć o tytuł Raw kobiet, a w szczególności go wygra, więc nie zdziwię się, jeśli na przykład w miejsce Lacey dadzą Peyton Royce, albo nawet Ric Flair zawalczy. Czemu nie? Zróbmy coś głupiego. Dalej wywiad na zapleczu, gdzie Sheamus rozmawiał z Kaylą Braxton, powiedział: Fella, miałem dostać pojedynek jeden na jeden, ale dostałem Six Man Elimination Chamber Match, jednak mi to nie przeszkadza, ponieważ wygrywam dzisiejszy Gauntlet Match i wchodzę jako ostatni do Elimination Chamber Matchu, no i dzięki temu będę mieć super mega przewagę, no i ogólnie wygram W W E Championship, no czy tak będzie, zobaczymy. Następnie pojedynek, o którym już dzisiaj wspomniałem, czyli The Miz kontra Kofi Kingston i naprawdę bardzo, bardzo milutko oglądało się ten pojedynek. No patrząc na niektóre zestawienia sprzed kilku tygodni na Monday Night Raw, no to naprawdę oglądało to się no jak niebo i ziemia, powiem tak. No i yy, co ciekawe, to Kofi właśnie pokonuje The Miza, czego raczej mogliśmy się spodziewać, i to on zajmie szóste miejsce w Elimination Chamber meczu. No i tu zaczynałem się obawiać. Zaczynałem się obawiać, że po prostu W W E nie potrafi prowadzić nowych storyline'ów i po prostu zrobimy Kofi Manię wersję drugą. I jak bardzo kocham Kofi Manię, w sensie to, co się wydarzyło na WrestleMania trzydziestej piątej z Kofi Kingstonem, tak jednak raczej nie chciałbym, żeby wydarzyło się to ponownie, żeby na WrestleMania trzydziestej siódmej byłby pojedynek na przykład, nie wiem, Sheamus czy Drew McIntyre kontra Kofi Kingston. Jak bardzo lubię Kofiego, jeszcze raz to wspomnę. Później wywiad z Naomi i Laną, które nie powiedziały w sumie nic ciekawego poza tym, że wyśmiewały to, że ha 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 powiedziała my hole, ale beka, no i że wygrają tytuły kobiet tag team i że później na tygodniówce będzie pojedynek Lana kontra Shayna Baszler, a następnie promo Randy'ego Ortona, który zwracał się w stronę Sheamusa, że nie jest zbytnio zadowolony z tego, że zainterweniował w pojedynku właśnie jego z Drew McIntyrem w zeszłym tygodniu i że dzisiaj również wygra Gauntlet Match i będzie jako ostatni w Elimination Chamber Matchu wygra W W E Championship. I kiedy miał powiedzieć, że wykona dziś Sheamusowi trzy najgroźniejsze litery w całym W W E, czyli R K O, nagle na naszym ekranie pojawiła się Alexa Bliss, która siedziała na pentagramie i powiedziała, że The Fiend wkrótce wróci, no i zaczęła się śmiać, więc no w sumie powiedziałbym, że jestem zdziwiony, ale jak patrząc na całe to story z Alexą, Fiendem i Randy Ortonem, to już chyba widzieliśmy gorsze rzeczy, więc w sumie nic wielkiego. Dalej pojedynek Lana kontra Shayna Baszler, no walka trwała może trzy minuty i jak dla mnie trwała o te trzy minuty za długo, ponieważ według mnie po prostu powinno być tak, że Lana biegnie w Shayna Baszler, ta to kontruje, wykonuje Kirifuda Clutch, dusi ją tak, że nie będzie mogła oddychać aż do Elimination Chamber, no i od razu potem wygrywa walkę. No i tak powinna być bukowana Shayna Baszler, jednak nie, no mówię, walka trwała może z trzy minuty, tam oczywiście coś tam musiała się wtrącić Nia Jax, coś tam się musiała wtrącić Naomi, ale ostatecznie na całe szczęście Shayna Baszler wygrywa, no i chyba powinniśmy się wszyscy cieszyć. Następnie krótka rozmowa na zapleczu pomiędzy Braunem Strowmanem a Adamem Pearce'em. Ogólnie Braun nie jest zadowolony z tego, że nie ma go w Elimination Chamber meczu. Braun, tutaj tylko pragnę przypomnieć, że przez ostatnie dwa tygodnie nie było cię na czerwonej tygodniówce, więc w sumie nie wiem, co zrobiłeś szczególnie dużego, żeby znaleźć się w tym Elimination Chamber meczu.
No i nawet przed tymi dwoma tygodniami nie było cię przez jakieś dwa miesiące, więc tym bardziej, no i szczególnie, że jest ta zasada, że w tym roku w Elimination Chamber Matchu o W W E Championship mogą tylko uczestniczyć byli mistrzowie W W E. A to ciekawa sprawa, ponieważ gdyby The Miz wygrał swój pojedynek, to w Elimination Chamber Matchu byłby John Morrison, a o ile dobrze pamiętam, to John nigdy mistrzostwa W W E nie trzymał. No i ogólnie powiedział, że Adam Pearce jest do dupy i że powinien być w tym Elimination Chamber meczu. Myślę, że coś ten Braun Strowman może zrobić na tym pay-per-view. Myślę, że może jakoś zaingerować w ten pojedynek. Nie jestem do końca pewny jak, ale no coś mi się wydaje, że może coś tam zrobić, typu nie wiem, Drew McIntyre wygrywa, pojawia się Braun Strowman, kompletnie go niszczy, to potem wykorzystuje The Miz, wygrywa mistrzostwo W W E i na przykład na WrestleMania Drew McIntyre kontra Braun Strowman. Tak jak to powiedziałem, nie chcę widzieć tej walki, ale no nie zdziwię się, jeśli na przykład takie coś W W E wykona. Dobra, już teraz nie przedłużam, Gauntlet match. I Boże Święty, ja byłem pewien, że to będzie taki sam Gauntlet match jak przed Elimination Chamber dwa tysiące dziewiętnaście i myślałem, że będzie to wyglądać mniej więcej tak, że Kofi Kingston wchodzi pierwszy, pokonuje trzech pierwszych, a niech, niech najpierw pokona mistrza W W E Drew McIntyre'a, potem dwóch kolejnych, gdzie jeden z nich to jest Jeff Hardy, następnie pojawia się A J Styles, który pokonuje go przez Calf Crushera, a potem prosto znikąd pojawia się Randy Orton i wykonuje R K O. Jeśli myślicie, że jest to dobry booking, to powiem wam, że faktycznie jest to naprawdę bardzo fajny booking, tylko że widzieliśmy takie coś dwa lata temu, no a tutaj na szczęście nie było czegoś takiego, rozpoczął The Phenomenal One A J Styles, a jego pierwszym przeciwnikiem był Kofi Kingston. Na szczęście Kofiemu nie udało się go pokonać i tego się bardzo cieszę, ponieważ według mnie A J Styles jest naprawdę jednym z faworytów do wygrania Elimination Chamber meczu. Wiem, jak to zabrzmi, no ale dla mnie to wygląda mniej więcej tak. Drew McIntyre wygra tak na dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt trzy procent. Dalej jest A J Styles, tak z czterema procentami. Weźmy, że Drew McIntyre dziewięćdziesiąt trzy, czyli zostaje nam trzy procent. To dajmy dwa procent Sheamusowi, że może zrobią ten pojedynek Sheamus kontra Drew McIntyre na WrestleMania i jeden procent Randy'emu Ortonowi, żeby nie było. Więc tak, ja naprawdę bardzo się cieszę, ponieważ według mnie A J Styles bardzo super, że pokonał Kofiego Kingstona. A dobra, dajmy jeszcze pół procenta Ortonowi i pół procenta Kofiemu Kingstonowi, żeby nie było, że Kofi nie ma kompletnie żadnych szans. No, kompletnie żadnych szans to nie ma Jeff Hardy tutaj w tym pojedynku, tylko tyle powiem. Walkę oglądało się bardzo przyjemnie, ale ostatecznie po The Phenomenal Forearm wygrywa A J Styles. Z rzeczy do wspomnienia to podczas walki, no oczywiście na swojej trąbce grał Xavier Woods, jednak w pewnym momencie zdenerwowało to Omosa tak bardzo, że wykonał on mu chokeslam jakby poza barykadę, z czego oczywiście nie był zadowolony zarówno Kofi Kingston, jak i sędzia. Na szczęście Kofi tego nie wykorzystał i A J walkę wygrał, a jego następnym rywalem był mistrz W W E Drew McIntyre i tu byłem pewien, że walka będzie trwać maksymalnie pięć minut, A J Styles zostanie kompletnie zmieciony. A tu ciekawostka, ponieważ naprawdę The Phenomenal One pokazał się z wyśmienitej strony.
No, wyglądał jak równy z równy z mistrzem W W E, który kompletnie zdominował całą dywizję Monday Night Raw przez ostatni rok. I było kilka momentów, gdzie przez chwilę mogło się wydawać, że być może A J pojedynek wygra, jednak ostatecznie po Claymore Kicku Drew wygrywa i według mnie tutaj powinna być taka krótka zmiana, ponieważ zamiast Drew jako numer trzy dałbym Jeffa Hardy'ego, żeby A J był jeszcze w stanie pokonać Jeffa i dopiero potem wchodzi Drew, no ale zrobili tak, jak zrobili. Ja tu nie jestem od fantasy bookingu, ja tu jestem od omawiania. Następnie wyszedł Jeff Hardy i również myślałem, że walka nie będzie trwała zbyt długo, jednak Jeff nawet pokazał się z niezłej strony. Myślę, że najlepszy performance Jeffa od ostatniego pół roku, na pewno od straty mistrzostwa interkontynentalnego nie pamiętam, żeby Jeff pokazywał się z tak dobrej strony. No ogólnie mógł wygrać przez Swanton Bomb, jednak potem to oczywiście skontrował Drew McIntyre, podnosząc kolana, no i wykonując Claymore Kick walkę wygrywa, a jego następnym rywalem miał być Randy Orton, jednak tej walki w sumie nie było, ponieważ rozpoczęła się, panowie wyszli jakby poza ring, no i nagle na całej arenie pojawiały się twarze Alexy Bliss, oczywiście Orton nie wiedział za bardzo, co się dzieje, no i przez to został on wyliczony, następnie chciał wejść do ringu, jednak od razu dostał Claymore Kicka, no i pozostał tylko jeden rywal, no i był to oczywiście Sheamus, który zaatakował Drew McIntyre'a, kiedy wchodził od tyłu, i myślałem, że to będzie takie coś, że nie wiem, będzie walczył jak równy z równym Randy z Drew i potem już Drew będzie kompletnie wykończony i po prostu Sheamus wejdzie, zrobi Brogue Kicka i w taki sposób wygra. Jednak nie, panowie przez kilka chwil walczyli, jednak ostatecznie Sheamus wykorzystał to, że Drew był aż tak bardzo zmęczony, no i po Brogue Kicku pokonał mistrza, no i potem wziął mikrofon i powiedział, że będzie mistrzem W W E. Więc tak, no ostatnie Raw się skończyło w taki sposób przed Elimination Chamber i powiem wam, że to było najlepsze Raw w tym roku. To jestem w stu procentach tego pewien, ponieważ były dobre walki. Naprawdę, no wiem, jak to zabrzmi, ale no nie dostajemy tego aż tak zbyt często przez ostatnie tygodnie i naprawdę mi się bardzo przyjemnie to oglądało i jestem przekonany, że Elimination Chamber będzie naprawdę świetną galą pay-per-view, która jeszcze bardziej podniesie nasz hype przed największą galą roku, czyli WrestleMania trzydziestą siódmą. Ja tymczasem już nie przedłużam, mówił do was Lesiu z AttitudePolska, lajkujcie, subskrybujcie i słyszymy się już wkrótce. Cześć!